Cześć, witam Was w kolejnym odcinku i na naszym tarasie. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że ten sezon ogrodowy już się rozpoczął i że jestem tutaj właśnie przy moim rodzinnym domu i że spędzamy teraz tutaj tak dużo czasu, bo ja po prostu uwielbiam za to maj, czerwiec, te miesiące wakacyjne, że większość takich czynności poza pracą można właśnie wykonywać w ogrodzie, można odpoczywać, czytać książki, ale też nawet pracować, bo oczywiście pracujemy na swoich komputerach. I to, co dzisiaj Wam tutaj pokażę, bo bardzo lubimy z Kubą i z całą rodziną jadać na naszym tarasie, czy w ogóle w ogrodzie, to pokażę Wam trzy rewelacyjne przekąski z wykorzystaniem serka Almette w trzech nowych smakach, które są naprawdę rewelacyjne. Serek Almette to w ogóle jest taki smak mojego dzieciństwa, więc ja się bardzo cieszę, że dzisiaj nagrywam ten odcinek i on będzie na pewno smaczny, ale też bardzo prosty. To będą takie przekąski, które możecie spokojnie wykorzystać na niespodziewanych gości, wtedy kiedy też macie mniej czasu albo po prostu kiedy chcecie zjeść coś pysznego. Ogród to dla mnie oaza spokoju. Kojarzy mi się z pachnącymi kwiatami, z trawą, z zielenią, ale także ze świeżymi warzywami. Pamiętam, jak mój dziadek sadził właśnie świeże ogórki, rzodkiewkę, marchew, szczypiorek, to wszystko gdzieś tam było pod ręką i to były naprawdę cudowne wspomnienia, cudowne smaki i zapachy tych warzyw. Ale to, do czego chcę Was dzisiaj namówić, to że Wy również możecie posadzić tego rodzaju warzywa i nawet nie musicie mieć do tego celu ogrodu. Wystarczy balkon, wystarczy taras, wystarczy, nie wiem, nawet doniczka w domu, żeby wyhodować e, chociażby pomidory, czy ogórki, czy właśnie e, posadzić e, zioła. To jest naprawdę bardzo fajny sposób, ogromna przyjemność patrzeć, jak warzywa e, rosną i później zjeść właśnie takie e, własnoręcznie gdzieś tam posadzone, wyhodowane. Ja mam tutaj doniczkę i też nasiona ziół. Bez problemu dostaniecie je we wszystkich e, możliwych marketach, sklepach z takim asortymentem. Także dajcie znać, czy już um, praktykowaliście ten zwyczaj sadzenia warzyw, a jak nie, to czy może dzięki temu, że oglądacie ten odcinek, zaplanujecie takie działania i mam nadzieję, że zobaczę Wasze zdjęcia później w sieci z takich właśnie własnoręcznie wyhodowanych warzyw. Myślę, że te przepisy Wam się spodobają. Dajcie też znać w komentarzach, czy znacie te smaki Almette i który smakuje Wam najbardziej, a ja już biorę się do pracy. Na początek tartinki. To nic innego jak drobne kanapki, idealne na imprezowe przekąski, ale także świetna alternatywa do tradycyjnych kanapek na co dzień. Żeby je przygotować, będziemy potrzebować pieczywa. Na przykład możemy je wyciąć w takie drobne, okrągłe formy, skorzystać z krakersów, czy na przykład bagietki, tak jak u mnie dzisiaj. Poza tym masło. Możemy zrobić masło ziołowe i dodać do niego na przykład czosnek, ulubione zioła i to na pewno też fajnie podbije smak.
Poza tym niezbędny będzie serek almette. Tym razem wykorzystam ten z rzodkiewką. Jest to naprawdę bardzo fajne połączenie smakowe. Poza tym serek ma taką puszystą konsystencję i będzie pięknie wyglądał na tych kanapkach. On zawsze jest ładny też do wyeksponowania i na pewno naszym gościom taka forma podania się spodoba. I oczywiście skorzystamy z warzyw, dołożymy też świeżą rzodkiewkę, szczypiorek i sałatę. No to ja biorę się do pracy. Następnie mam naszykowaną paterę, na której pięknie będę mogła moje kanapki wyeksponować, więc sobie je tutaj szybciutko ułożę. O, voilà. I jeszcze szczypiorek. Szczypiorek pokroję, szczypiorek ładnie je posypię. Zielone akcenty zawsze na kanapkach bardzo ładnie wyglądają. Kanapki są już gotowe. Myślę, że są efektowne, proste w przygotowaniu, ale też po prostu pyszne. Także bardzo polecam. Następnie naleśniki z serkiem almette z pomidorami, z wędzonym łososiem, a także ze szczypiorkiem. Zaraz zobaczycie, jak bardzo prosto je przygotować i pokroić właśnie w takie drobniejsze przekąski. Ja naleśniki usmażyłam już wcześniej, ponieważ podajemy je na zimno, więc spokojnie możemy się zająć tym przed przyjęciem. Mamy naleśnik. Na początek posmaruję go dosyć obficie serkiem z pomidorami. To, na co warto zwrócić uwagę, to że serek jest bez zagęstników, bez barwników, bez konserwantów, także naprawdę ma bardzo fajny skład, no i przede wszystkim jest przepyszny. Ten z pomidorami ma też super aromat. No i tak jak mówiłam, na początek smarujemy naleśnik. Serek też fajnie będzie później nam trzymał w ryzach ten już ułożony naleśnik. Zaraz to zobaczycie. No to mamy gotowy zwinięty naleśnik, który teraz pokroimy w drobniejsze kawałki. Do wyeksponowania tej przystawki przygotowałam sobie drewnianą deskę, akurat ja mam w kształcie serca, ale myślę, że drewno to jest w ogóle taki fajny element ekspozycji.
I ostatnia moja propozycja to młode ziemniaki, które uwielbiam, gotowane w mundurkach. Spokojnie możemy je też podawać na zimno, tak jak się podaje właśnie z takimi wiosennymi sałatkami. One będą pokrojone zaraz na połówki. Do tego dodamy w miseczce serek almette z ogórkiem. No to jest fantastyczne, że mamy tak wiele smaków dostępnych na rynku, poza tymi trzema nowymi, czyli właśnie rzodkiewka, ogórek i serek z pomidorami. Znajdziecie też inne smaki, które już wcześniej były dostępne, więc tak naprawdę wybierajcie, co lubicie, ale do ziemniaków ogórki pasują rewelacyjnie, bo to jest naprawdę bardzo fajne, świeże połączenie. I wyeksponujemy też trochę świeżych warzyw i zaraz zobaczycie, jak to przygotowuję. No i voilà, wszystkie moje przekąski gotowe. Zaraz bierzemy się do jedzenia. Ja zachęcam Was do spróbowania nowych smaków Almette i do dzielenia się Waszymi przepisami na kulinarne inspiracje z Almette. Możecie też podejrzeć inspiracje innych. Dajcie znać, który przepis najbardziej Wam się spodobał i który być może wykorzystacie. Zachęcam Was także do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie kciuki w górę. Już wkrótce kolejne odcinki. <laughs> Ja sama sobie życzę już smacznego i Wam życzę miłego i smacznego tygodnia. Do zobaczenia.